Jesteśmy w miejscu, w którym na co dzień ratuje się zdrowie i życie. To oddział intensywnej opieki medycznej w sosnowieckim szpitalu, ale to też miejsce, w którym będzie ratowane zdrowie i życie w zupełnie inny sposób. To tutaj, na terenie szpitala, ma powstać m.in. schron dla ludności cywilnej, a Państwa i moim gościem pod dachem Akademii jest profesor Robert Socha. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry.
Panie profesorze, w sosnowieckim szpitalu ma powstać lądowisko dla śmigłowców ratunkowych, ale też schron dla ludności cywilnej. Tych schronów brakuje, to powinien być standard w każdym szpitalu, a jeżeli nie w każdym szpitalu, to przynajmniej w szpitalu w każdym mieście.
Ja pójdę szerzej. Powinien to być i zgodnie z projektowaną ustawą o ochronie ludności i obronie cywilnej każdy podmiot użyteczności publicznej powinien zadbać o bezpieczeństwo, czyli powinien budować budowlę ochronną. A Sosnowiecki Szpital Miejski jest tym podmiotem, który zanim jeszcze szerzej mówiono o tych rozwiązaniach zawartych w przywołanej przeze mnie ustawie, już podjął działania mające na celu przygotowanie się na wypadek ewentualnego zagrożenia zarówno o charakterze militarnym, jak również niemilitarnym, noszącym znamiona klęski żywiołowej w postaci działań koncepcyjnych w kontekście budowania schronu.
Budowanie schronu wymaga olbrzymich inwestycji, czy wystarczy rozeznać się w infrastrukturze, która już jest i ją odpowiednio wykorzystać?
Przede wszystkim budowa schronu wymaga świadomości, tak? Świadomości, że schron czy budowla ochronna, tak? Bo niekoniecznie musi to być schron, może to być ukrycie, świadomości zarządzających danych podmiotem, że dzisiaj w warunkach sytuacji, którą obserwujemy za naszą wschodnią granicą, sytuacji, która może niestety eskalować i możemy również stać się stroną konfliktu zbrojnego, miejsca zbiorowego schronienia stanowią jeden z kluczowych elementów systemu bezpieczeństwa państwa. I stąd też tutaj w Sosnowieckim Szpitalu Miejskim właśnie powstała taka inicjatywa mająca na celu przede wszystkim zapewnienie bezpieczeństwa pacjentom, którzy korzystają ze świadczeń szpitala, personelowi, tak, bo bez personelu nie ma możliwości świadczenia usług, jak również z uwagi na większą pojemność tego schronu również dla garstki, ale co prawda zawsze lokalnej społeczności.
To też trzeba odpowiednio zaplanować te pomieszczenia. No ja sobie nie wyobrażam sytuacji takiej, gdzie OJOM, gdzie w tej chwili jesteśmy, gdzie ratuje się ludzkie życie, staje się nagle schronem. To powinny być jakieś inne pomieszczenia, nie wiem, być może szatnie albo miejsca, gdzie odbywają się rentgeny. Nie mam pojęcia, dlatego pytam.
Tak, to na pewno OJOM nie stanie się, przynajmniej ten, w którym jesteśmy, nie stanie się nigdy schronem, gdyż tutaj Sosnowiecki Szpital Miejski jest na etapie budowy nowego SOR-u i w ramach koncepcji budowy SOR-u na poziomie -1 właśnie planujemy budowę schronu. Schronu, czyli obiektu o podwójnej funkcji, o podwójnym zastosowaniu. W normalnych warunkach funkcjonowania Będzie on wykorzystywany na potrzeby bieżące sosnowieckiego szpitala, ale jednocześnie będzie spełniał standardy, które pozwolą w sytuacji zagrożenia ewakuować pacjentów, personel i kontynuować świadczenia zdrowotne na tym poziomie -1, bezpiecznym poziomie dostosowanym do wymogów bezpieczeństwa.
Niepokojącym może być to, że mówimy wciąż o precedensie, o tym, że tego typu infrastruktura dostępna jest, z tego co wiem, w Polsce w dwóch szpitalach, w Łodzi i w Warszawie w szpitalu MSWiA.
Jest to niepokojące. Wynika to przede wszystkim dotychczas z braku rozwiązań prawnych w tym zakresie, bo 1 lipca 2004 roku zostało uchylone rozporządzenie Rady Ministrów w sprawie obrony cywilnej, które regulowało kwestie techniczne i budowy schronów. I do dnia dzisiejszego, mimo podejmowanych prac na poziomie ministerialnym Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej, nie przygotowano aktu prawnego, który by regulował tę kwestię. W 2018 ówczesny szef obrony cywilnej kraju wydał wytyczne w sprawie zasad postępowania z zasobami ochronnymi. Niemniej jednak wejście w życie ustawy z 11 marca 2022 roku o obronie ojczyzny pogłębiło jeszcze tą sytuację, ponieważ utraciła moc ustawa o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej z 1967 roku, która dawała podstawy do funkcjonowania obrony cywilnej w Polsce, jak również te wytyczne. Stąd też na chwilę obecną, można powiedzieć, nie ma konkretnych żadnych wytycznych w tej sprawie. Aczkolwiek mamy ustawę prawo budowlane, które stanowi o tym, iż budując, projektując obiekt, powinniśmy w taki sposób go projektować, żeby zapewnić ochronę ludności, w tym z uwzględnieniem obrony cywilnej. Jak również mamy ustawę o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, która mówi, iż należy w taki sposób planować, aby uwzględniać potrzeby bezpieczeństwa i obronności. Przy czym są to lakoniczne zapisy, które w żaden sposób nie zostały rozwinięte w aktach wykonawczych.
Trudno sobie wyobrazić dewelopera nastawionego na zysk, który buduje naprawdę bezpieczny schron na nowym osiedlu pod każdym z bloków.
Tak. Panie redaktorze, trudno sobie wyobrazić, ale jeżeli zwiększymy świadomość społeczeństwa, tak, na temat sytuacji, z którą mamy do czynienia, jeżeli społeczeństwo będzie świadome, że musi dbać o swoje bezpieczeństwo, to wówczas inwestując w nieruchomość, będzie interesowało się tym, czy dany obiekt spełnia warunki w zakresie budowli ochronnych, czy to znaczy w sytuacji zagrożenia będziemy mogli zejść na poziom -1 i bezpiecznie przetrwać. Tak? Dzisiaj to obserwujemy na przykładzie powodzi. Wiele inwestycji deweloperskich powstało na terenach zalewowych, tak? Które przez lata, dziesiątki lat nie były zalane, a później okazało, nagle woda zalała cały nasz dobytek, tak? Bo nikt nie interesował się tym, co było wcześniej, nikt nie miał tej świadomości zagrożeń, interesowania się tym, co jest. A dzisiaj ta świadomość w mojej ocenie jest coraz większa. Jeżeli tutaj w tym obszarze bezpieczeństwa ukierunkowanego na zagrożenia przede wszystkim militarne będzie wzrastała, to kupując nieruchomość będziemy patrzeć, czy ta nieruchomość jest wyposażona w budowlę ochronną, niekoniecznie schron, ale przynajmniej w miejsce ukrycia, czy w ukrycie.
Lada dzień na biurku prezydenta najprawdopodobniej wyląduje ustawa o Obronie cywilnej i ochronie ludności. To zmieni ten obraz bezpieczeństwa w kraju?
To znaczy, jeżeli prezydent ją podpisze, a prawdopodobnie ją podpisze, powinna zmienić, ponieważ ustawa zobowiązuje podmioty użyteczności publicznej do budowania, tak, obiektów budowli ochronnych. Oczywiście są wyjątki. Wyjątkiem jest między innymi sytuacja, jeżeli w pobliżu znajdują się miejsca, które pozwolą zapewnić bezpieczeństwo dla określonej liczby osób. Ale szanowny panie redaktorze, jak pokazują dane statystyczne, dzisiaj niespełna 4% polskiego społeczeństwa ma możliwość schronienia się w budowlach ochronnych i w miejscach doraźnego schronienia, czyli biorąc pod uwagę matematykę, 96% nie ma możliwości schronienia się. Tak? Te 4% jest, tak, niespełna 4%, przy czym większość z tych obiektów nie spełnia żadnych standardów pozwalających na przetrwanie w warunkach konfliktu zbrojnego, nie mówiąc już o sytuacji związanej z ewentualnym zagrożeniem o charakterze chemicznym, biologicznym.
Żeby dotrzeć do schronu, najpierw trzeba dotrzeć do ludzi z informacją o zagrożeniu. To też jest priorytetowe. Ostatnie ćwiczenia w Warszawie pokazały, że są miejsca jak wielkopowierzchniowe sklepy, jak biura nowoczesne, które są wyciszone, gdzie nie słychać syren. Jak można temu zaradzić?
To, że nie słychać syren, tak, to jest jeden problem, ale drugi problem w mojej ocenie jeszcze jest większy, że my, społeczeństwo, nie mamy świadomości, co syreny znaczą, tak? Jeżeli byśmy posłuchali syren przed 1 sierpnia w Warszawie na przykład, to pomyślimy, że są to próbne ćwiczenia przed właśnie celebrowaniem rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Niewielka część społeczeństwa zna syreny alarmowe i wie, co poszczególne sygnały oznaczają. I to jest główny problem. A z tym z wyciszeniem myślę, że jeżeli byśmy przeprowadzili odpowiednie działania w ramach edukacji ochrony ludności i obrony cywilnej, o których jest mowa w projektowanej ustawie, to wówczas tego problemu się też pozbędziemy.
Nie tylko syreny, ale też na przykład telefony mogą się przydać do informowania społeczeństwa o zagrożeniu. Jeszcze przed rozpoczęciem programu rozmawialiśmy o aplikacji Straży Pożarnej, która ruszyła zaraz po tym, jak wybuchła wojna na Ukrainie. To działa?
Tak, jak pan redaktor zaznaczył, w 2022 roku była przeprowadzona przez strażaków Państwowej Straży Pożarnej inwentaryzacja obiektów zbiorowej ochrony, efektem której jest aplikacja schrony, do której możemy wejść za pośrednictwem przeglądarki straż, schrony, straż gov.pl. Przy czym jest to aplikacja, która w mojej ocenie nie spełnia dzisiaj żadnych warunków zwiększających nasze bezpieczeństwo, ponieważ mamy w niej informacje na temat wszystkich obiektów, które znajdują się wokół nas, jak wejdziemy. Nie ma przypisanego konkretnego obiektu do osoby, która znajduje się w danym miejscu, co może w sytuacji zagrożenia jeszcze zwiększyć chaos, ponieważ wszyscy będą udawać się do jednego obiektu, a Biorąc pod uwagę, że tak i tak tych obiektów jest niewiele, bo 4% to jeszcze dodatkowo może generować dodatkowe problemy, stąd też należałoby ją nieco zmodyfikować, ale co da modyfikacja, jeżeli nie będzie nam przybywało tych miejsc zbiorowej ochrony. Tylko i wyłącznie budowa nowych budowli ochronnych w postaci schronów, ukryć, czy też to jest clue zwiększające poziom naszego bezpieczeństwa.
Właśnie, rozróżnił pan przed chwilą miejsca bezpieczne, schrony, miejsca ukrycia. To nie są synonimy.
Nie są synonimy, bo jeżeli chodzi o obiekty zbiorowej ochrony, wyróżniamy budowle ochronne i wyróżniamy miejsca doraźnego schronienia. I w ramach budowli ochronnych mamy schrony i ukrycia. Tak? Schron to jest, można powiedzieć, najwyższy poziom bezpieczeństwa. Jest to urządzenie, jest to budowla czy część budowli o charakterze zamkniętym, hermetyczna i posiadająca jednocześnie urządzenia filtrowentylacyjne. Z kolei ukrycie jest to już obiekt budowlany, który nie musi być zamknięty, hermetyczny, czyli wiąże się z mniejszymi nakładami finansowymi, ale w sytuacji zagrożeń o charakterze biologicznym, chemicznym, tak, już nie spełnia tych standardów, które spełniają schrony jako hermetyczne pomieszczenie.
No, wnioski nie są optymistyczne. Czy możemy coś doradzić ludziom? No bo umówmy się, większość z nas nie znajdzie się w tych 4% społeczeństwa, które znajdzie schronienie. Piwnica, ucieczka, las.
Piwnica z jednej strony jest dobrym rozwiązaniem, przy czym jeżeli nasz budynek ulegnie zniszczeniu i zostanie zasypane wejście do piwnicy, brak wyjścia ewakuacyjnego spowoduje, że w tej piwnicy zostaniemy na zawsze, tak? Nie jest to dobre rozwiązanie, ale pan redaktor powiedział, czy jest coś optymistycznego. Ja myślę, że jest optymistycznego, bo dzisiaj mówimy o tej wojnie w Ukrainie, tak? Sytuacja niestety nie jest optymistyczna, słuchając doniesień medialnych, ale miejmy nadzieję, że ten konflikt nie rozprzestrzeni się na teren Rzeczypospolitej Polskiej, a jeżeli się rozprzestrzeni, to za kilkanaście lat, to mamy ten czas, żeby podejmować te działania na rzecz zwiększenia bezpieczeństwa i właśnie nie czekać, aż wejdą rozwiązania, ale tak jak tutaj Sosnowiecki Szpital Miejski jeszcze przed wejściem w życie przepisów, a wiedząc o tym, że te przepisy wejdą, bo szanowni Państwo, jakbyśmy cofnęli się do 2020 roku, kiedy prezydent Rzeczypospolitej Polskiej 12 maja podpisał Strategię Bezpieczeństwa Narodowego Rzeczypospolitej Polskiej, to w swym przemówieniu zwrócił uwagę, że jednym z kluczowych elementów uzupełniających strategię bezpieczeństwa narodowego jest ustawa regulująca kwestię ochrony ludności i obrony cywilnej. Kto się interesuje bezpieczeństwem, kto dba o bezpieczeństwo, komu bezpieczeństwo, dla kogo bezpieczeństwo swoich pracowników czy też petentów jest bliskie, tak jak tutaj osobom zarządzającym Sosnowieckim Szpitalem Miejskim, to już wcześniej były podejmowane działania mające na celu właśnie przystosowania się do tych rozwiązań, które będą które wejdą z dniem wejścia w życie ustawy. I stąd też, szanowni Państwo, jeżeli wejdą w życie przepisy, jeżeli te podmioty, które są zobligowane do tego, żeby dbać o bezpieczeństwo, zwłaszcza w tych obiektach użyteczności publicznych, to myślę, że mamy jeszcze czas, żeby te zaległości 20-30-letnie, 30-letnie nadrobić i zbudować właściwy system bezpieczeństwa narodowego Rzeczypospolitej Polskiej z uwzględnieniem właśnie tego elementu, jakim są obiekty zbiorowej ochrony.
Oby ten czas był dobrze wykorzystany i oby tak naprawdę ten czas zagrożenia nigdy nie przyszedł. Profesor Robert Socha był Państwa i moim gościem pod dachem Akademii. Teraz to wszystko. Dziękuję za uwagę, a Panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.